Dam dam dam.
Cześć, z tej strony Nitek. Dzisiaj zagramy coś innego, na czym innym, bo nie na komputerze, a na telefonie. Grane to będzie na HTC Desire HD. Możecie też rzeczywiście zagrać w to na innym sprzęcie z Androidem. Jest to gra Men's Room Mayhem, która tutaj wydaje mi się, że jest zerżnięty pomysł z Air Traffic Control, w którym to musieliśmy doprowadzić do celu, czyli na lotnisko, samoloty, które tam przylatywały. No tutaj jest dokładnie to samo, tylko że zamiast samolotów są kolesie, którzy mają mało wytrzymały pęcherz i kolesie, którzy chcą pobawić się klockami z obawy przed mamą, żeby nie spuściła im wody w domu. Mam nadzieję, że tutaj nie będę trząsł tym telefonem za bardzo i nagra się to jako tako, tak żebyście wiedzieli, jak ta gra wygląda. Czy warto w nią zainwestować ten mały grosz, za jaki za sobą woła. <laughs> A nie jest to dużo, bo nawet nie jest to 7 zł. Natomiast no, żeby mieć komplet map i komplet wszelkich trybów, zastosowano dobry patent, ponieważ no, też mnie to zachęciło tak naprawdę. A ta cena początkowa to jest 3 zł i kilka tam groszy. Natomiast okazało się, że nie daje dostępu do wszystkich trybów. Trybów są dwa, no to jest ten taki główny, w którym walczymy z objectivesami, które są przed nami postawione, jak obsługa iluś tam kolesi w wyznaczonym czasie, czy też skończenie fali gości bez bujek, ponieważ no, gdyby tutaj zdarzyło się, że kolesie przejdą sobie, skrzyżują drogi, czy też strumienie, wywiązuje się bójka, okładają się tam faforkami, co powoduje to, że mamy plamy krwi na podłodze. No wiadomo, że nikt w takich warunkach sikać nie chce. Tutaj widzicie rundę bonusową, w której to spełniamy się jako WC kaczka i czyścimy kibelki, czy też właśnie te plamy, które zostawiają pobici delikwenci. Takich plam może być 5, no szósta oznacza game over i to właściwie jest wskaźnik no właśnie tego, kiedy grę kończymy. No wiadomo, że najlepiej skończyć jako ostatni. Oprócz tego no, pacjenci, kiedy nie doniosą do miejsca docelowego, mogą wam zostawić to na środku na podłodze. Ludzie zaczynają po tym chodzić, <laughs> zabijać się o to. No nikt by w kupę na podłodze w kibelku miejskim wejść nie chciał. No wiadomo, jak te kibelki wyglądają różnie. Natomiast no, w Polsce właściwie wyglądają różnie, o ile jeszcze w ogóle takie są. No chyba widziałem ostatnio takie przybytki w Krakowie. No w środku na szczęście nie byłem. Myślę, że mógłbym tego nie przeżyć. Jeśli przeszkadzają wam moje palce, przepraszam serdecznie, ale tylko raz w życiu miałem robiony manicure, było to przy okazji ślubu. Mam nadzieję, że więcej się to nie powtórzy, ponieważ miałem problem wtedy z trzymaniem piwa. No a nie byłem też przygotowany na to, że będę nagrywał wam filmik, gdzie miziam sobie szkiełko.
No miziam to szkiełko, jak widzicie, idzie mi to całkiem nieźle. Ma to do siebie, że no jest to frajda, natomiast no, ta frajda jest bardzo stopniowo rozkręcana, no, dzieje się tutaj dość mało na samym początku, stąd no, tych emocji jeszcze nie ma, ani siuśków na podłodze. Natomiast możliwe, że możecie mieć już kisiel w majtkach. No widzicie, te rundy bonusowe za każdym razem się powtarzają. Bo to walczymy, o taką Polskę walczyliśmy. Zatem smarujemy po tych kiblach szurburu. Myślę, że pokażę wam jeszcze jakąś inną mapkę. Tu widzicie właśnie objectives, jakie już stoją przede mną. No ja już tam trochę ich narobiłem. Kup też zresztą. Pamiętajcie, żeby po skończonej grze wymyć sobie ręce. Sprawdźmy tego Blitz Mode, to jest jakiś time arcade, jakaś czasówka. Pokażę wam też, ile tych map jest tutaj. Widzicie, to są trzy podstawowe, to jest jeszcze czwarta i piąta, która jest zablokowana, bo nie grałem na tyle, żeby je odblokować. No tutaj są te, które można dokupić. No łącznie właśnie z tym trybem. No, włączmy może tutaj taką z babeczkami, ponieważ no, babeczki, jak się okazuje, też są gościem w naszym kibelku. Powodują to, że kolesie zatrzymują się i sikają na środku. Może nie sikają, ale na pewno się zatrzymują. Myślę, że gdyby dłużej postali, to pewnie by się zasikali. W tym trybie, no jak widzicie, o właśnie wyszła babeczka. Babeczka. <laughs> No niby dziewczyny tego nie robią podobno, przynajmniej tak tłumaczą. Natomiast jak widzicie, no babeczka poszła pobawić się klockami. To wrzucamy, może to babeczka rąk nie umyje, no bo tutaj widzę, że zrobiło się gęsto. A w trybie tym charakteryzuje się to, że kolesie tutaj przychodzą, ale obsługujemy ich wedle własnego widzimisię. No tyle punktów uzbieracie, tyle jest wasze. No bonusów czystych rąk nie musicie mieć, no ważne, żebyście wy te ręce czyste mieli. Jak widzicie, kibelki mają różny rozkład tutaj pomieszczeń, także to mizianie nie jest takie monotonne. A te bójki, które tutaj mogą wyniknąć, zaraz wam tutaj jakąś sprowokuję. Tylko wezmę jakiegoś gościa, on ten chyba się nadaje do tego, żeby sobie przyrównali i się trochę pokłócili. No, bardzo proszę, Mortal Kombat, no, plama krwi została. A te plamy sprzątamy między rundami właśnie. Pani tam widzę, druga przyszła, która nie chce do torebki. No, odprowadźmy ją zatem. No i na tym ta gra właściwie polega. Gra się nawet całkiem spoko. O pieniądze już więcej nie prosi, jak już zapłacicie te 6 z hakiem. Natomiast no, akcja dzieje się dość wolno. Także rozgrywki no, trwają trochę, więc nie jest to gra <laughs> na tak zwany klocek. O, tego nie, idzie to chłopie do kibelka. Oczywiście są też pro tipy, jak na przykład utrzymywanie etykiety łazienkowej, typu zostawianie jednego pisuara wolnego obok. A osobiście myślałem, że trochę na czym innym ta gra będzie polegać. Na tych screenach wydawało mi się, że ci kolesie właściwie wbiegają tutaj i sikają gdzie popadnie, bo było tak narysowane tych kresek zawsze na zrzutach, ale się okazuje, że to palcem rysujemy te ścieżki, więc nie jest tak tragicznie, nie jest też obleśnie, no tematyka nie jest też dość spotykana. No, widzę, że druga pani, widzicie, nie podawajcie kobietom dłoni, tym nieznanym. Nie wiadomo gdzie były, czy nie były czasami u mnie. <laughs> No ale tutaj ty panie też idź. Pan ochroniarz tutaj, o, się chłopaki spotkali, okazało się, że tamten spał z jego siostrą. No dobra, a ten nie rób kupy do umywalki. Taboretu też nie ma. Kurczę, jeszcze Macbethowi to był jakiś level na przykład bonusowy, możemy podesłać twórcom, może się zgodzą, to wtedy Macbeton będzie miał swój taboret uwieczniony. O, tu się znowu zżyli. No widzicie, jest już jakiś tak chaos, tutaj tych kolesi też coraz więcej jest, no to wtedy się dzieje. Natomiast no w tej kampanii zwykłej, no aż takiego natężenia i napięcia nie ma, tam się tak wolniej to wszystko toczy. Pokażę wam jeszcze jakiś jeden kibelek. Nie ma to jak pokazywać nieznajomym kibelki. Natomiast no będziecie mieli obraz, czy w tą grę byście zagrali. Jak graliście w tamte samoloty, myślę, że sprawi wam taką samą frajdę. Ja tam jestem ucieszony. Te samoloty akurat chyba na Move'ie obgrałem. To grałem akurat na telefonie, bo jest dostępne na PS3, więc chyba też może na Move'a. Ale jest też dostępne na Vita, z tego co wiem. A nie wiem jak tam z jabłkami. No to jakieś hardkorowe koksy. Nie wiem jak tam z jabłkami, natomiast no na Vicie i na PS3 plus telefonach z Androidem sobie zagracie. No, nie zbiedniejecie od kupna tej gry. Także jak lubicie takie łami palcem, można by rzec właściwie, bo tu można sobie zaplątać te palce, można sobie odplątując je połamać. Lubicie też tropiki i robić kupy w tropikach. Myślę, że będzie jak znalazł. Jest śmiesznie, multiplayera nie ma. Może to dobrze, że nie ma tego multiplayera. No, muzyczka kojąca. Wydaje się, że to jest gra jak znalazł na klocka. Także jak lubicie bawić się klockami, możecie się pobawić też Men's Room Mayhem! Myślę, że to tyle. No, pokryłem tutaj, o co chodziło. Wiecie, już macie też obraz tego, czy widać kupy. A właśnie nic pokazałem wam. To ten pan będzie miał pecha. Pokażę wam, co się dzieje, kiedy zaśpicie. Można by tak powiedzieć. Jak gdyby to był śnieg, pewnie byłby żółty, ale widzę, że ten pan akurat jemu się upiecze ze względu na to, że czas rundy dobiega końca. Ui, no widzicie, przetrzymał, był dzielny. Dobra, w tej rundzie drugiej pokażę wam natomiast następstwo tego, co się dzieje, kiedy nic się nie dzieje. I będziecie już wiedzieli właściwie wszystko. Dobrze, poprosimy rundę drugą. Te czasy są takie same we wszystkich rundach. No, jakiś tutaj łysy. Ty, o, to jest... A, kurde, to mamy pecha. No, pierwszy, który przyszedł, to jest koleś, na którego nie mamy wpływu. On sobie robi wszystko sam. Więc pewnie, myślę, ma wyższy level od całej reszty. Ale ten pan w czapeczce chciałby wycisnąć z siebie wszystko. Nie pozwolimy mu na to. Dlaczego mielibyśmy? <laughs> Aha, idzie dwóch. <laughs> Może zrobią bitwę na jak między innymi taką jak na jedzenie się robi. Podejrzewam, że tego tutaj ktoś zacznie zaraz okładać. O właśnie, to tego może obstawmy, o, żeby tutaj jednak temu nie doniósł. Uwaga, 4, 3, 2, 1, too late! No i zrobił tam pod krzaczkiem co nieco. Jak widzicie, mamy tutaj plamkę. 5 takich plamek oznacza to, że no, sanepid tutaj zamknie nasz przybytek. O to walczymy, walczymy o to, żeby przybytek był otwarty jak najdłużej. Także życzę Wam w tym powodzenia. Z mojej strony to byłoby na tyle. Jeśli Wam się podobało lub nie, zostawcie komentarz. Będę wiedział, czy z telefonu również też coś chcecie poglądać, czy też nie. No i ogólnie dajcie znać, jak to wyszło. Dzięki serdeczne. Mówi do Was Nitek, wycierający właśnie krew z podłogi i krew z podłogi. Do zobaczenia przy okazji następnego filmiku. Ciao!